Dobry wieczór Państwu, 22. seria PGNiG Superligi. Jesteśmy w Opolu, gdzie Gwardia podejmuje Orlen Wisłę Płock. Szymon Ratajczak, Viaplay. Witam serdecznie i zapraszam na spotkanie. Fazekas minął rywala, zagrał do Lucina, Lucin tyłem do Dawida Dawydzika, który potrafi grać i na lewym skrzydle, i na prawym, i w obronie. Jego inteligencja taktyczna pozwala mu na wiele. A tymczasem pierwsza bramka, między innymi właśnie dlatego teraz gra się Gwardii nieco trudniej. Susznia i Terzic to naprawdę bardzo nieprzyjemni obrońcy do grania i trudno też jest się przed nich przedrzeć. Daszek sam na sam z Malcherem. Michał Daszek takich sytuacji nie marnuje. Wisła płasko 6-0 w obronie. Bardzo dobrze ustawiony w bramce. Pojawia się na kole Mateusz Jankowski z numerem 18. On teraz będzie walczył z Susznią i z Lucinem. Zadanie jest dla obrotowego piekielnie trudne, natomiast wciąż jeszcze funkcjonuje rzut z drugiej linii. Wzmaga się doping dla Gwardii Opole. Kibice są z zespołem nawet w tych trudniejszych momentach. Fazekas do Daszka, Daszek, bramka uznana. Dobry powrót Morawskiego do obrony. Sosna, tak jest, musi to wykorzystać. Bardzo dobrze, czujnie. Fazekas, Lucin. Bardzo dobry rzut Tina Lucina z drugiej linii. Świetne podanie do Jankowskiego. Nie miał tutaj szans Bioska. Czykało, zagrał do Koca, Koc do Sosny, Sosna. Prawa ręka z prawego rozegrania, to było bardzo karkołomne. Kontra, a w niej Krzysztof Komarzewski. A w ataku teraz Mirsad Terzic, także z numerem 30, proszący o piłkę. Nie może często grać w ataku Sabatę, więc zawsze cieszy się z tych minut. Mindegia. Lucin. Lucin broni Malcher. Mocny rzut, ale widzimy niedokładne chwycenie piłki, kontra i Komarzewski bezbłędny w kontrze. Błąd.
I za nami
I koniec pierwszej części spotkania. Bardzo dobrze broni Adam Malcher. Lewe skrzydło. I bramka, którą zdobywa Marcel Sroczyk. Świetna interwencja Marcela Jastrzębskiego. Zatrzymał Łukasza Kucharzyka.
Fazekas. Daszek. Świetnie rozegrana akcja. Zamarkowany rzut. Daszek. Serdio ustawił się między Mączką i Kocem. Dobre odwrócenie do prawego skrzydła. Bardzo szeroki kąt miał Krzysztof Komarzewski. Piroch. Bardzo ładny rzut reprezentanta Czech. Zubac. Mączka. Czyczykało. Bardzo ładnie technicznie rzucił. Mączka. Dobre zagranie do Mateusza Wojdana. Ustawiony teraz ramię w ramię z Abelem Serdio. Sosna dobrze minął Pirocha, natomiast jeszcze była ostatnia instancja w postaci Marcela Jastrzębskiego. Piroch. Nie ma bramki. Lelek utrzymał piłkę przed linią. Czyczykało. Sosna i Mączka na lewym rozegraniu. Mączka jeszcze raz do Sosny. Sosna, Czyczykało. Wojdan złapał piłkę ostatkiem sił, ale to już było za trudne, żeby pokonać Jastrzębskiego. Marek Mączka, Roman Czyczykało, Fabian Sosna. Zagranie do Wojdana, piłka trochę szczęśliwie, ale broni Marcel Jastrzębski. Mączka, Sosna, faulowany.
I proszę Państwa, 60 minut gry poza nami.
I koniec spotkania. Lovro Mihic, wybrany przez Państwa najlepszym zawodnikiem tego meczu. Szymon Ratajczak, Viaplay. Kłaniam się, życzę miłego wieczoru, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Taki mamy.